No i tak, na pierwszym planie oczywiście Zośka. <laughs> Siemano, witam Was serdecznie. Dzisiaj dalszy ciąg odcinków, jak wyjechałem pierwszy raz do Holandii. Słuchajcie, moi drodzy, pierwsze łyka kawki, wasze zdrówko. Tak, jedziemy. Jak wiecie, ja wyjechałem w dwa tysiące szóstym roku. Wyjechałem przez firmę z Opola. To było tak, że ja byłem w Opolu i zauważyłem szyld, że potrzebują ludzi do pracy za granicą. No i poszedłem się, zapisałem, wypełniłem papiery wszystkie. Oczywiście byłem sceptycznie nastawiony, bo myślałem, że się w ogóle do mnie nie odezwą, ale tydzień minął, do mnie zadzwonili, że mogę wyjechać w przyszłym tygodniu. Powinien się wstawić o tam ósmej godzinie rano w Opolu na dworcu. No i słuchajcie, wyjeżdżałem przez firmę Tempo, momencik, Total Team. Nazywała się Total Team, Tempo Team jest teraz, Total Team, pracowałem, tej firmie już dawno nie ma, o, ku, ku, kupę lat nie ma. Oczywiście te domki, wszystko tam jest, tylko po prostu firma zmieniła nazwę. No i słuchajcie, pojechałem tego Opola, jeździliśmy wtedy, yy, przewoźnik Seget yy, miał umowę z tą firmą, z Tempo Teamem, yy, z Total Teamem, przepraszam, yy, tam gdzie miałem jechać, że po prostu zawożą i odwożą ludzi yy, z miejsca na miejsce. Yy, wtedy busy nic nie kosztowały, bo wszystko firma oczywiście pokrywała. No i tak, zajechałem tego Opola, busik dziewięcioosobowy, Segety, w tamtych czasach Segety były bardzo znane, bo było bardzo dużo wypadków z tego przewoźnika. Sam po sobie wiem, że jak <laughs> jeździłem nim, to czasami było tak, że się spotykały cztery pięć busów i one się po prostu ścigały na tej autostradzie. I nawet byłem świadkiem sam jednej stłuczki, bo <laughs> jeden z drugim się wyprzedzał i drugi przed nim, ten pierwszy przed nim trochę przyhamował i ten mu normalnie w tył uderzył. Ale dobra, ja nie o tym. Zajechałem tego Opola. Wiecie, jeszcze nigdy nie byłem tak daleko. Młody byłem w tamtym okresie, więc gacie pełne. Wziąłem wszystko to, co potrzebowałem. No i stoję na tym dworcu w Opolu. Przyjeżdża busik. Wbijam do środka. Tam już chyba z trzy cztery osoby siedziały. Mówię, dobra, no to siadam do tyłu. No i siadam do tyłu koło takiego starszego pana. No i siedzimy, jeszcze nie ruszyliśmy. Ja już tak patrzę kątem oka na tego pana, co obok mnie siedział. Coś się dzieje z nim nie tak. No i za chwilę jakiś tam drgawek zaczął dostawać. No sekunda nie minęła, uwierzcie mi, sekunda nie minęła, ja się patrzę, a on kurde jakoś, nie wiem jak on to zrobił, ale wwinięty pod te fotele, leży na tej ziemi i się telepie. Oczywiście większość ludzi z tego busa od razu dzida.
Ja zostałem z tyłu, kierowca wyskoczył, bo ja powiedziałem, że coś się dzieje nie tak. No ale okazało się, że koleś ogólnie ma padaczkę i nie powinien takie trasy w ogóle jeździć. No to my go z tego busa wyciągli na zewnątrz, na ziemię. Jakiś patyk znaleźliśmy, bo mu tak język latał, czepał się cały, patyk mu w gębę dali. No i czekaliśmy, aż przyjedzie pogotowie, więc czas naszego wyjazdu oczywiście się opóźnił. Ale jak już wsiedliśmy w busa, no to jedziemy. No i po drodze wiadomo, to jest tam jazda szesnaście godzin. Pierwszy raz, nikogo nie znam, kompletnie sam, pełne gacie, no i jedziemy. Oczywiście postanowiłem trasę przespać, więc tyle ile się dało, to spałem, ale dojechaliśmy już do tej Holandii, mówię, a to se pozwiedzam. <laughs> Tylko że była noc, <laughs> więc nic nie było widać, jedynie co widziałem to same lasy, lasy. Ludzie co chwilę, jeden tam wysiadał, drugi tam, trzeci tam. No i jedziemy, już była trzecia w nocy jakoś, dojeżdżamy do miejsca, no i była jedna dziewczyna w busie też ze mną. No i zaczęliśmy tak sobie rozmawiać, się okazało, że jedzie do tej samej firmy co ja. Wtedy zmierzaliśmy w okolice Nisterlode, pamiętam ten hotel nazywał się Fercheval. Zajechaliśmy tam, to była gdzieś czwarta rano. Wiadomo, weekend, bo w sobotę był wyjazd, to w niedzielę rano my byli. No i powiem wam tak, wbijamy na ten hotel, to naprawdę hotel mega duży w samym środku lasu, bo jechaliśmy, nie wiem, z pół godziny, czterdzieści minut, że same lasy, ani jednej lampy, same progi zwalniające. Mówię, kurde, gdzie nas wywożą, nie? No ale z tą dziewczyną dogadaliśmy się, że wie, jedziemy do tej samej firmy, to nie jest tak źle. Wbijamy tam do środka, zawsze we dwójkę raźniej. Wbijamy do środka, nikogo nie ma. Idziemy, bo to taki długi korytarz, pełno drzwi, potem w lewo, znowu korytarz, w prawo, znowu korytarz. Naprawdę hotel był na trzysta osób, była dupna stołówka, tam tak samo był, y, była sala taka duża z polskim barem, z polskim browarem. Tam też imprezy czasami odchodziły, raz w miesiącu chyba dyskoteka była bodajże. No i była stołówka, coś genialnego, ale do tego zaraz dojdziemy. Pierwsze co, to wchodzimy na ten hotel, patrzymy, jedne zwłoki, drugie zwłoki, tam jakieś ciało, tam jakieś ciało. Wiadomo, po weekendzie impreza była, tyle osób na tym hotelu, więc y, musiało się grubo dziać. No i nic, czekamy, czekamy, w końcu tam po godzinie ktoś się zjawił, że mamy jechać na miejscowość y, Uden. Ja wtedy mieszkałem w Uden, pojechaliśmy do Uden. No, nic lepszego, też wszystko kurczę dookoła lasy tak naprawdę. I jeden taki hotel pośrodku y, tego y, całego lasu. I tam mieściło się gdzieś koło sześćdziesięciu osób. Przyjechaliśmy tam nad ranem. No i otwierają nam drzwi, to jest wasz pokój. Pierwsze co to mi przyszło na myśl, no kurczę, Mnie z dziewczyną do pokoju, tak na dzień dobry? No, no spoko, nie? No fajnie, nie? Ona też nie miała nic przeciwko temu, bo stwierdziliśmy, skoro już poznaliśmy się w busie, no to lepiej być z kimś, kogo się <laughs> poznało już wcześniej, niż jakby kogoś mieli nowego dać, czy do kogoś nowego dorzucić. Pokoje były tak jak teraz w tych czasach, dwuosobowe, jednoosobowe, trzy, nawet ośmioosobowe były, ośmioosobowe były, przepraszam. Ale to były tylko ze względu ośmioosobowe, dlatego że był na przykład bardzo duży pokój i mieszkało tam trzy osoby. A więc jak przyjechała na przykład ekipa, że sześć ziomków, siedem ziomków, no to oni zawsze tam do biura lecieli i gadali, że ale to słuchajcie, to my razem w tym pokoju się tentegujemy, będziemy tam razem spali, tam tylko łóżka dostawić. No i tak się zaczęło, że zaczęli więcej osób w jeden pokój pakować. To zazwyczaj wina samych Polaków, bo a, jak ktoś ma być sam w pokoju, a to dawaj łóżko, będziemy we dwójkę, będziemy w trójkę, będziemy w czwórkę. Oczywiście, fajnie, przyjemnie, tylko że jak już ten ktoś się, te dwie osoby, czy trzy, cztery się wyprowadziły, no to już te łóżka tam zostawały, a więc mogli więcej osób wtedy dorzucać. No, sami sobie tego ambarasu narobiliśmy, że tak powiem. Oczywiście ta firma była mega fajna, bo fajnie szło w tamtych czasach zarobić, nie? Szefem był Hans, Hans, centralnie taki Niemiec Bawarczyk, <laughs> w takich szelkach, gruby. I on zawsze na koniec zjazdu, bo tam nie było tak jak teraz jest, że się ma cotygodniowe wypłaty, czy na przykład comiesięczne wypłaty. Tam było, że siedziało się od przyjazdu do zjazdu i dopiero całe pieniądze się dostawało na zjazd. Co tydzień można było oczywiście dostawać pięćdziesiąt euro na własny użytek. To było na koniec oczywiście wszystko rozliczane. Prac tam mieli bardzo dużo, bo tam było dużo fabryk, nie fabryk, tylko że tam była jedyna lipa, że tam y, przychodziło się z rana, miało się dupną listę, tam było no, tysiące nazwisk. Trzeba było szukać swojego imienia, na jaką firmę, wtedy bus podjeżdżał i zabierał na tą firmę. No i wyglądało to tak, że każdemu na przykład dwadzieścia euro w tamtych czasach brali z wypłaty, tygodniowo dwadzieścia euro, pięćdziesiąt euro miało się do ręki na własny użytek, tak jak już mówiłem, a te dwadzieścia euro to było na wyżywienie. Wierzcie mi, ten Ferchewal, co wam mówiłem na ten pierwszy hotel, co przyjechałem, tam była stołówka. No i tam każdy bus po pracy, jak pozbierał ludzi, jechał pierwszy na Ferchewal, na stołówkę i tam były polskie obiady. No naprawdę był polski kucharz, elegancko gotował, było przepysznie, nikt nic nie musiał gotować po pracy, że tak powiem. Oprócz tego, w tej cenie, że te dwadzieścia euro się płaciło na te posiłki, można było brać mleka, kiełbasy, chleba, pomidorów, no, no wszystko, warzywa, owoce, coś do picia, ile się chciało. To było wszystko w tych dwudziestu euro.
Oczywiście było pierwsze danie, drugie danie, kompociki, no naprawdę było bardzo dobrze to zorganizowane. A jak się kucharza znało, no to się miało oczywiście jeszcze lepiej, bo jeszcze się tam więcej różnych rzeczy brało, nie? <laughs> Wiadomo, nie? No i w tej firmie było na tyle spoko, że naprawdę w tamtych czasach było bardzo dużo fajnych ludzi. Tak samo dużo my jeździli, dużo my zwiedzali, bo był czas tam, jak fabryki, to zaczynał się na szóstą, kończył się o trzeciej, zało się na ten Verschewal, to było zazwyczaj tam dwadzieścia minut drogi, no zależy gdzie się pracowało, bo tak jak mówię, prac było bardzo dużo i też się potem musiałem przeprowadzać i na przykład nad morze byłem, raz byłem też nad morzem, też inne warunki, inny domek, inna praca, ale to Wam oczywiście powiem dużo później, bo no jest co opowiadać, tam bardzo dużo prac takich zwiedziłem, że niektóre były naprawdę mega fajne, tylko że po prostu to były na zlecenia takie, że było pół roku albo trzy miesiące, więc y, szybko ten czas leciał, więc trzeba było po tych pracach trochę skakać, ale ja nie narzekam, bo y, no człowiek przemieszczając się, to też bardzo dużo ludzi pozna, dużo y, różnych wiadomości się dowie. Przepraszam bardzo, bo mała awaria była, nie wiem jakim cudem, ale kamera mi się wyłączyła. Y, Dobra, wyjazd już sobie zostawimy. O pracach będę gadał, jak miałem pracę w następnym odcinku. Yy, a jeszcze na koniec Wam powiem suchara, którego słyszałem. Jak się nazywa walka dwóch wagin? Sparring. <laughs> Dobra, to na tyle w tym dzisiejszym odcinku. Udanej niedzieli Wam życzę i do następnego. A jakbyście chcieli coś więcej wiedzieć, coś więcej widzieć, to piszcie oczywiście w komentarzach. Trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie i do następnego. Elo! Yo, yo!